Chodź, Miki. Miki miał dzisiaj, ojej, przygodę na porannym spacerze. Wywiązała się, nazwijmy to, bójka z wiejskimi psami. Tutaj z burkiem od sąsiada, mojego sąsiada tam. No niestety Miki dostał malutką ranę. No ugryzienie. Pokaż, pokaż. O, to już był weterynarza. Miał bidaczek szycie. Teraz dochodzi do siebie po tym tak zwanym głupim Jasiu. Co, Miki, powiesz? Chodź do nas, chodź. Tak, Miki. Miki.
On niech się położy.
A. Niestety weterynarz stwierdził u niego nadwagę. Także będziemy razem zbijać kilogramy. Masa jest. Będziemy robić teraz rzeźbę. Miki musi zgubić 10 kilo. No i mi też by się przydało. Miki, nie możesz na piachu leżeć. Chodź. Chodź, chłopak. Chodź, chłopak. Daj to cielsko, dawaj to cielsko. Nie możesz leżeć na piachu, bo się pobrudzisz. Idź sobie. Idź sobie gdzieś cielskiem w cień na beton. Idź, idź. No idź. Idź na traweczkę sobie, tak. Idź. Idź. O, w cień się połóż. Tak. Tu się uwal, grzecznie sobie leż.
Chodź się tu połóż do domu.
Albo do domku się połóż.
Chodź, Chodź, serduszko.
No idź, idź. Idź, chłopak.
Chodź, serduszko.
Nie wiesz, co się dzieje. Idź. Idź, tłuścioszku. Tak, dieta. A my wracamy do naszych pojazdów. Piękny dzień. 6 rano, piękna pogoda. Mam tutaj blisko takie laseczki, można powiedzieć. Można sobie iść, oddychać świeżym powietrzem, słuchać ptaków. Pięknie tam tu ćwiergolących. Miki sobie chodzi. No, muszę teraz pół godziny rano i pół godziny wieczorkiem wyjść z moim tucznikiem i go trochę, wiecie, odchudzić. Lekarz kazał, no nic nie poradzę. A nie będę potem, wiecie, o, buszuje w zbożu. Mały fraglet. Dobra, wracamy zaraz do akcji. Ja tu jeszcze się trochę dotlenię, żeby pełen nadziei i siły walczyć z waszymi busami. 2 lata mi zajęło wzięcie się w garść i danie w końcu mojej wiertarki do naprawy. To jest taka stara wiertarka. Wiertarka, warka. Silnik, coś tam się działo z silnikiem, jakaś jedna cewka była spalona. Dałem do dziadka, takiego fachowca, przewijacza silników. Fajnie mi tu wszystko, kabelki powyprowadzał, bo to takie było jakieś dziadostwo. Także założę sobie to i mam już spokój z wiertarką. 2 lata, no ale wiecie, niby nie jest, niby nie taki nieczęsto używany przyrząd, ale czasem jak coś trzeba przewiercić grubszego, to trzeba się pałować z wiertarkami. A tak stary grzmot, ale porządny.
No i pięknie, wszystko porobione. Działa. Działa idealnie. Tylko muszę sobie kupić, no, lepszy uchwyt, bo to jakieś chińskie ścierwo i jakie ma bicie, no, także no, przyszedł mi właśnie uchwyt. Kupiłem taki uchwyt wiertarski, taki wiecie, samozaciskowy, cały z tym, no, to się fachowo nazywa, z monolitycznym tym trzpieniem. To jest porządny polski uchwyt. Wiadomo, chińskie, są takie chińskie, ale chiński kosztuje no stówę, ten kosztuje 200, no ale to jest taki mój wkład, no kupujcie polskie, to wiecie, to jest porządny wyrób. Ten dziadowski miał milimetr bicia. Ten na pewno będzie miał mniej. No i to jest polskie. Trzeba kupować polskie, to jest bardzo ważne. Dobra, zaraz zobaczymy. Włączę ją i jak to w ogóle chodzi. No, fajnie chodzi. Nie ma żadnego bicia, wszystko elegancko. Dla mnie to wystarczy. No, także po 2 latach wiertarka jak nowa. A to jest no, 69. rocznik. Prawie 50 lat sprzęt, ale to jest bardzo porządny sprzęt. Dobra, trzymajcie się. Przyjechał mi niedawno kurier. Znowu wydałem pieniądze, które miałem oszczędzać na duperele. Znaczy nie są to duperele. Kupiłem sobie takie, wiecie, żabki zaciskowe. Zawsze chciałem mieć takiej troszeczkę lepszej firmy, bo musiałem się posiłkować takimi, wiecie, jakimiś chińskimi z Lidla, czy tam z Biedronki, czy tam, no wiecie, o co chodzi. Tutaj kupiłem takie, to są takie małe, no, zaciskowe, takie C. Wiecie, na przykład jak macie takie rzeczy, gdzie trzeba coś wyżej sięgnąć, o, można sobie fajnie zacisnąć. Bardzo dobra rzecz. Fajny, gruby taki materiał. To jest firma Irwin. Oryginalnie to jest, niech się skupi. Oryginalnie to jest firma Vice Grip. No dobra, mam na szczęście jeszcze jedną. Gdzieś tutaj mam jeszcze jedną żabkę. O! To jest ten sam model, tylko ten jest akurat jakby samootwieraczem, czyli nie ma cyngla, jest taka jakaś, wiecie, no rączka, że nie trzeba się ten. I to według, wiecie, nie muszę dwoma rękami operować według Amerykańców i ten czas, który oszczędzę na otwieranie tej żabki jedną ręką, wykorzystam na nagranie tego krótkiego, <laughs> nazwijmy to, epizodu. No ale widać, że to fajnie zrobione, takie dość porządne. Oryginalnie to było robione w Stanach, ale wiecie, teraz wszystko jest ten, to są produkcji chińskiej, ale Są zrobione w Chinach, no ale to jest może robione po prostu w lepszej, na pewno jest lepsza jakość. Generalnie używam takich, o, kupiłem topeksy, takie miałem żabki, tylko te żabki były, to jest podobne. Podobne trochę do tej oryginalnej, tylko że widzicie, ta jest, ma troszeczkę grubszą, jest o co najmniej połowę grubsza stal, z której została wykonana ta oryginalna żabka. Ta ma troszeczkę inaczej te szczęki i ta ma szczęki stałe. Te chińskie, które kupiłem, to jest Topex, a to, aha, to też to Topex. No to akurat były trzy w komplecie po 50 zł. To była taka żabka, taka tradycyjna i taka przedłużana. Akurat ta jest Power Fix. To kupiłem w Lidlu, też był taki zestaw chyba za 30 zł. No jakoś się sprawdza, wiecie, do blachy to ja nie będę też kombinował. Tylko te klamrowe były do dupy, o widzicie, one się słabe sprężyny, trzeba potem ręcznie je rozwierać i to człowiek się denerwuje i frustruje i wiecie, o co chodzi. One miały takie poduszeczki metalowe, ale te poduszeczki odpadły. Potem je usunąłem całkowicie. O, tu już widzicie, dostał strzał Boschem. To jest dobra rzecz. Jak na przykład przy drzwiach trzeba, powiedzmy, zagiąć narożnik, no to o, widzicie, o, trzeba sobie, powiedzmy, łapiemy tak, dociskamy blachę i możemy, wiecie, no można sobie zaginać narożniki, wszystko, można blachę ustalić w jednym miejscu, dlatego to jest bardzo fajna rzecz. Znaczy nie ta, to jest chińskie, o, tu jest lepsze chińskie. Oczywiście są takie, że mam nawet półmetrowe te wysięgniki, no ale to już kosztują fortunę. Co jeszcze sobie kupiłem? Kupiłem taką żabkę, o, to jest tylko jedną, bo na tylko jedną było mi stać, to prawie 80 zł kosztuje. Też porządna, fajna żaba z takimi no, końcówkami do blachy. Można złapać, można sobie też podgiąć od czasu do czasu coś. Ale tak, żeby, wiecie, nie zmacerować materiału, to na długiej powierzchni można sobie złapać blachę, o, i trzyma. Też na cyngiel. No, tu jeszcze kupiłem takie fajne maleństwo. Zobaczcie, jakie ma... Ała, maluteńka żabeczka. Też bardzo fajna. Czasem wielokrotnie miałem takie głupie miejsca, że nie miałem, wiecie, jak podejść, coś złapać, a myślę, że takim maleństwem, o, to jest, to były najmniejsze, jakie miałem. No, zobaczcie, jakie małe takie karaluszek.
Myślałem, że to wiecie, to jest taka zabaweczka, ale próbowałem tak to powyginać, to wszystko jest mocne, nie da się, musiałbyś być jakimś He-Manem, żeby to powyginać. No także to jest bardzo fajne. Co tutaj jeszcze? Nie twierdzę, że wszystkie chińskie są dziadowskie, bo na przykład tutaj też jest ten Power Fix z Lidla, tylko że to mam około roku. No to nie ma, to działa, też nie będę kombinował, dlatego nie kupowałem, wiecie, jakichś oryginalnych takich, bo to szkoda, wydaje mi się, pieniędzy na akurat tego typu kupować oryginalne. Takie, no wiecie, jak te, no bo taka oryginalna kosztuje prawie, prawie 60 zł jedna, ta kosztuje 55 zł, no to wiecie, 4 ten, 2 te już mamy 400 zł, poszło, ale mam nadzieję, że wszystko się no przyda, robota będzie fajnie szła. Tu mamy taką żabkę, to jest Power Fix, czyli to jest Lidlowe. No i to akurat też, widzicie, nie narzekam, chodzi fajnie. Ma duże, fajne pokrętło. I tak muszę od czasu do czasu, wiecie, jak tutaj one leżą w tym gruzie z tych waszych busów, to i tak trzeba te gwinty wszystko przeczyszczać, bo to nawet najlepsza złota by się zaraz zapchała i by ciężko chodziła. Także to jest mój taki, można powiedzieć dla was, porcja informacji na temat żabek, czyli te się nadają, mogą być nawet jakieś, wiecie, najtańsze Topex z Biedronki, a jak na przykład takie w kształcie C, też bardzo przydatne, praktycznie tych używam najwięcej, żeby złapać jakiś próg, wiecie, coś podejść takiego, że trzeba coś obejść, no to te są super. A żabek <laughs> nigdy nie za dużo. To już mi chyba do końca mojego życia nędznego wystarczy. Może sobie kiedyś kupię jakieś tam większe, ale na razie nie. Na razie nie mam takiej potrzeby. Zresztą i tak one będą pewnie oszczędzane, bo nie będę ich tu stosował do jakiegoś, wiecie, spawania grubych rzeczy. Tylko jak zazwyczaj jakieś blaszki czy coś. Także to chciałem wam powiedzieć dzisiaj i... Tak więc co nowego? Nasz króciutki busik został no, zrobiony, pomalowany. Nawet ostatnio nie miałem czasu całego nagrać, bo śpieszyłem się. Bus jest zrobiony. Tutaj jeszcze musiałem no, z aluminiowej blachy zrobiłem takie, wiecie, maskowanie tych dziur, które żem tutaj wycinał, no tak, żeby ładnie wyglądało. Tu pokonserwowane. Także tak to wygląda. Z czym teraz będziemy się mierzyć? Tutaj mamy piękne Ducato. Z miasta Łodzi pochodzi.
No. Właściciel kupił to Ducato od pierwszego właściciela. Pierwszy właściciel to kupił w 2001 roku, czy w 2000 w polskim salonie. Obecny właściciel ma ten samochód 5 lat. No i jest zadbany. Wszystko jest wymieniane na czas, serwisowany. Tylko no wziął go troszeczkę robak, jak widzicie, czyli będziemy wymieniać całe tutaj, no, praktycznie wszystkie. Czekajcie, już tak wlazł w krzaki, no ale będziemy wszystko wymieniać. Progi, tutaj drzwi, reparaturki drzwi. Tradycyjnie, nie chcę tutaj za bardzo sobie rdzą brudzić podwórka, ale widzicie, progi, drzwi pod progami. Tutaj też tradycyjnie dziury w tym, no, ta rama w tych miejscach, które zawsze gnije, także tu będziemy działać. Oczywiście tu mocowanie amortyzatorów też tu jest wygnite, trzeba będzie amortyzatory wyciągać. Trzeba będzie amortyzatory wyciągać i no, i będziemy mieli zabawę. To jest, zaczynam tak od dupy strony, trochę od końca. To jest środkowy samochodzik. Patrzcie, piękna kaczka. Kaczka James Cook Edition tak zwane, czyli kaczko camper. Tutaj będziemy robić progi. Widzicie, ktoś sobie dał na nic taką blachę ryflowaną aluminiową. Tu o. No jest trochę roboty. Cała kaczka w koło będzie robiona. Tutaj też będzie robione co trochę podłogi, bo jest, jak widzicie, robi się powoli z niej Flintstonowóz. Także tak to wygląda. Tutaj też jest pognite. Trzeba tu będzie powycinać, rozbebeszyć cały przód. No, rozbebeszyć przód, żeby tam się dostać. Podejrzewam, że będziemy musieli wymienić podszybie, bo jest tutaj robaczywe. Trzeba będzie trochę podziałać z nadszybiem. Tutaj słupki boczne. W takich dziwnych miejscach widzicie, są powyżerane. Trzeba to będzie wyciąć. Trzeba to będzie wyciąć i tu porozwiercać na zgrzewach i trzeba będzie tutaj nowe porobić. Tutaj rynienki są zdrowe. No ale wiecie, kaczka. To jest 79 rok, stara kaczka, ale jak pięknie pali, nie mam teraz kluczyków, to bym wam pokazał. Oczywiście drzwi. Tutaj podłoga też jest pognita. Już nie chcę tego odsuwać, ale będzie trochę roboty. Reparator drzwi. Także zabawy, zabawy co niemiara. Ta kaczka przyjechała do mnie z Poznania. No, gdzieś tam pod Poznaniem. Także kaczuszka będzie robiona.
Bardzo fajna taka. Ojej, ała! Przepraszam, bo wpadłem w plugastwo, czyli trzeci bus, który będziemy robić. <laughs> Zaraz wam go pokażę. Kaczka James Cook, już dość rzadko spotykana. Wiecie, prawie wszystko pogniło. Dlatego trzeba ratować to, co jest jeszcze do ratowania. I tutaj mamy Fiata Ducato, double kabina. Nazywam go pieszczotliwie plugastwo, bo to jest takie plugastwo. Tutaj właściciel, no, bo na pewno się zawsze dużo ludzi pyta się na YouTubie, czy to warto takie samochody naprawiać i ten, czy w ogóle, no bo to są stare klamoty i w ogóle, czy to się opłaca. Ja wam tego nie mogę powiedzieć, czy się opłaca, bo to się opłaca tylko właścicielowi. Tutaj ten właściciel tego Ducato ma 5, oprócz tego ma 5 nowych busów i te oto plugastwo. I te 5 busów, no, którymi tam jeżdżą ludzie, psują się i tym oto plugastwem on po te busy przyjeżdża i je holuje. Przyjdzie minus 20 stopni, nowe busy nie chcą zapalić, plugastwo podgrzewa świecę, pali i ciąga po placu nowe busy. Także plugastwo, mówi, ma dożywocie. Plugastwo muszę odremontować. Tutaj widzicie, trzeba spawać nowe progi, trzeba tutaj coś podziałać z tymi narożnikami, powycinać blachę, tu poczyścić, tutaj coś będziemy działać z tym. No, tak samo tutaj trzeba będzie wyciąć ten próg. Tu już mi właściciel podemontował wszystkie siedzenia, żeby miał troszeczkę łatwiej. Poczyścimy, tu gdzie trzeba będzie coś spawać, to spawamy. Nowe progi, drzwi. Tutaj widzę, na pewno trzeba będzie też trochę podziałać z wewnętrznymi nadkolami. Jak to mówi, plugastwo ma u niego dożywocie i <laughs> ma być zrobione. No także widzicie, tak to jest stary bus. No to są właśnie stare busy. To co, jak widzicie, roboty jest trochę. Podwórko zawalone tymi waszymi zakażeniami. No nic, ja sprzątam w warsztacie i bierzemy się do roboty. Na pierwszy strzał idzie plugastwo. Plugastwo, potem kaczuszka, potem Ducato. No, blachy. Kupka blach się robi coraz większa. A ja sobie teraz tutaj posprzątam. Ładnie to poogarniam, żeby przygotować, no, warsztat na plugastwo. Trzymajcie się. I złożyłem akumulator. Zobaczymy jak plugastwo zapali.
Szukam tutaj korby, żeby otworzyć szybę. A przecież plugastwo ma elektryczne szyby. Proszę bardzo.